Krispol Września pokonał Czarnych Pruszcz Gdański trzy do zera w rozgrywkach drugiej ligi siatkówki. Jak zwykle mecz Krispolu oglądała pełna hala gimnazjum numer dwa. Wrześnianie nie mieli problemów, aby pokonać najsłabszy zespół w lidze. Oto dwie akcje Krispolu, jedna w ataku, druga w obronie. Mimo łatwego zwycięstwa sztab trenerski Krispolu miał wiele uwag do zawodników. Pewne słabości ujawniły się też w statystykach, które prowadzi drugi trener Sławomir Stefański.
Takiej pierwszej szybkiej analizie z tych statystyk przede wszystkim e, cieszy to, że bardzo dobrze nadal gramy przyjęciem e, i to jest jakby stały element, który się powtarza. Poprawiliśmy również e, grę w ataku. Chcielibyśmy jeszcze, żeby więcej piłek z kontry było kończonych i żeby pojawiało się mniej zerówek, bo tych zerówek mamy jeszcze trochę za dużo.
Krispol mecz z Czarnymi grał bardzo wąskim składem. Dlaczego?
Znaczy kadra była szczupła z powodu tego, iż Bartek Karykowski e, e, jest w tej chwili e, po chorobie. Miejmy nadzieję, że wróci do nas w e, poniedziałek już na treningi. E, ma zostać zgłoszony jeszcze do zespołu e, Mateusz Stańczyk, kolejny junior, ale to dopiero od przyszłego, na przyszły mecz prawdopodobnie będzie dopiero gotowy do gry. E, także, no i niestety nadal jest niegotowy jeszcze do gry ma, e, mm, Walczak.